Tomek i przyjaciele. Smutna historia Henia. Pewnego dnia lokomotywa z wagonami przestraszyła się deszczu z dużymi kroplami. Wjechała do tunelu, zaczęła się uśmiechać, a potem nie chciała stamtąd wyjechać. Ta lokomotywa to Henio. Maszynista i palacz krzyczeli na niego, ale Henio nie miał zamiaru się ruszyć. Deszcz zniszczy mój piękny zielony kolor i czerwone paski, oznajmił. Strażnik dmuchał w gwizdek, ile miał sił w płucach i machał flagą, aż rozbolały go ręce, ale Henio wciąż stał w tunelu i wypuszczał kłęby pary. Nie poświęcę dla ciebie mojego ślicznego zielonego koloru i czerwonych pasków. I wtedy do akcji wkroczył Tobiasz Kapelusik, szef wszystkich lokomotyw na wyspie Sodor. Mówiono o nim gruby zawiadowca. Wyciągniemy cię, rzekł gruby zawiadowca. Ale Henio tylko buchnął na niego parą. Ciągnęli wszyscy oprócz grubego zawiadowcy, bo jak mówił, <clears throat> mój lekarz zabronił mi ciągnąć. Ale Henio nadal stał w tunelu. Próbowano także pchać Henia z drugiej strony. Gruby zawiadowca dowodził. Raz, dwa, trzy, pchać! Ale sam nie pomagał. Mój lekarz <clears throat> zabronił mi pchać, mówił. Pchali i pchali, i pchali, i pchali, ale Henio nie ruszał się z miejsca. W końcu przyjechał Tomek. Strażnik pomachał czerwoną flagą i zatrzymał go. Wszyscy przekonywali Henia. Patrz, już przestało padać, mówili. Tak, ale wkrótce znowu zacznie, odpowiadał. I co się wtedy stanie z moją zieloną farbą i czerwonymi paskami?
Tomek pchał i sapał, pchał najsilniej, jak tylko potrafił. Ale Henio nie wyjeżdżał z tunelu. W końcu nawet gruby zawiadowca się poddał. Zdejmiemy tory, powiedział, i zostawimy cię tu na setki, tysiące, miliony lat. Zdemontowano tory i zamurowano wjazd do tunelu, tak żeby Henio już nigdy nie mógł z niego się wydostać. Jedyne, co mu zostało, to patrzeć, jak przez sąsiedni tunel przejeżdżają pociągi. Henio był smutny, bo wyobrażał sobie, że już nikt nigdy nie zobaczy jego pięknego zielonego koloru i czerwonych pasków. Bardzo często obok Henia przejeżdżali Edek i Gabryś. Edek pozdrawiał Henia. Pi, pi, cześć! A Gabryś powtarzał: puf, puf, masz za swoje. Biedny Henio nie miał pary, żeby odpowiedzieć. Jego ogień zgasł. Sadza i kurz zniszczyły jego piękny zielony kolor i czerwone paski. Henio zastanawiał się, czy jeszcze kiedyś będzie mógł ciągnąć wagony, ale został ukarany zasłużenie, nie sądzicie?